W latach 30. minionego wieku powstał program, który nieudolnie, ale z sercem chcę Wam przybliżyć. Dziś będzie o kroku piątym. Kroku, o którym myślę jako o kroku spotkania z miłością.
Krok piąty. Wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów.
Tajemnice, które w sobie nosiliśmy, które nas obciążały, mają właśnie nas przestać obciążać. W tym kroku mam umówić się i spotkać z Bogiem. Jak to zrobić? Wyobraź sobie, że masz mega ważne spotkanie z prezesem Banku Światowego. Jak się przygotujesz do tego spotkania? Zrób podobnie. Umów się na konkretną godzinę w bezpieczne miejsce. Ubierz się ładnie, ale wygodnie. Przemyśl to wszystko, co odkryłeś w czwartym kroku. Nie bierz ze sobą notatek. Pójdź ty, ze szczerym sercem opowiedzenia Bogu wszystkiego, co odkryłeś o sobie. Przecież on to wie. No jasne, że tak. Ale ty tego może nie wiesz. I na pewno nie wiesz, co poczujesz, gdzie się znajdziesz, gdy mu to wszystko zaczniesz opowiadać. Wybierz miejsce bezpieczne. Brzeg morza na przykład o wschodzie słońca byłby idealny. Pusto, plaża, usiądź i mów na głos. Mów to, co ci serce dyktuje, skupiając się na istocie twojego błędu. Co nim jest, co nim było. Wykrzycz, wypłacz, wypomstuj. <laughs> Mamy często taką tendencję Boga obwiniając za nasze życie. Tak jakby to On chciał, żeby nasi rodzice pili, żeby nasi rodzice nas bili, żeby ktoś wpadł na nas samochodem jadąc po pijaku, żebyśmy urodzili się z taką czy inną chorobą genetyczną, tak jakby to nie z eksperymentów ludzkich brały się ludzkie choroby. Zatem opowiedz mu wszystko i te żale też. Potem, jak już ta rozmowa będzie za tobą tydzień później, umów się na rozmowę ze sobą. Być może będzie to pierwsza rozmowa ze sobą prowadzona na głos i nie bój się, że dostaniesz schizofrenii. To tak nie działa. Po prostu opowiedz sobie o sobie. A kiedy pojawi się jakaś wątpliwość, zapytaj sam siebie, co masz na myśli, jak to przeżyłeś, jak to widziałeś. Niesamowity eksperyment. Mów na głos. Oczywiście tak, by nie słyszał nikt inny.
To może być pierwsza twoja rozmowa z samym sobą, ale uwierz mi, na pewno nie ostatnia. Jeśli zasmakujesz tego spotkania z kimś, kto będzie z tobą na zawsze. No i potem jest trzecia rozmowa z kimś zaufanym, z drugim człowiekiem. Idealnie by nie był to nikt z twoich bliskich. Raczej ktoś, kto zna 12 kroków. Ktoś, kto duchowo, tak w każdym razie ty to widzisz, stoi nieco wyżej od ciebie. Jest dojrzalszy. Idealnie byś nigdy już go potem nie spotkał, ale nie jest to konieczne. Dziewczynka raczej niech idzie do dziewczynki, a chłopiec do chłopca. No, chyba że wybieracie księdza. To też jest dobra opcja. Opowiedz wszystko bez ukrywania, nie wstydź się. Uwierz mi, że to, co zobaczysz w oczach tego drugiego człowieka, to nie będzie pogarda, to nie będzie wyrzut, to nie będzie zgorszenie, to nawet nie będzie smutek. To właśnie będzie miłość. Posmakuj miłości w kroku piątym, bo czeka cię jeszcze sporo fajnych kroków dalej.
Krok piąty. Bez ukrywania wyznaliśmy Bogu, sobie i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów.